Podcast Tylko Ekstraklasa po sezonie dwa tysiące dwudziestym czwartym dwa tysiące dwudziestym piątym. Już nie z miasta lidera, tylko z miasta mistrza Polski. <laughs> Witamy Was razem z Krystianem Mazurem. Cześć, Krystian.
Witam serdecznie.
Yy, Opowiemy sobie o tym, co się wydarzyło na koniec sezonu. Podsumujemy sobie krótko to, co, yy, to, co było w ubiegłym sezonie, w ostatnich tygodniach yy, i co potencjalnie możemy się spodziewać, czego możemy się potencjalnie spodziewać po naszych drużynach na początku nowego sezonu i tego, co się wydarzy przed sezonem, bo sezon transferowy, ogórkowy się zacznie no już niebawem, bo już w sumie nowe, nowe transfery już się rozpoczęły, nowe transfery, nowe twarze, nowi trenerzy, także e, będzie o czym mówić.
Już, już się rozpoczął.
E, na początek powiemy sobie o tym, co się wydarzyło w zasadzie no, w końcówce sezonu, w ostatniej kolejce, tak pokrótce. E, Lech został mistrzem, wymęczając mecz, mecz po prostu z Piastem Gliwice. E, spotkanie, które na pewno zapamięta pół Poznania albo i cały. Na pewno wszyscy ci, którzy byli na stadionie i na fecie. Natomiast Krystian, nie wiem, czy oglądałeś skrót, bo zakładam, że przede wszystkim skupiałeś się na Pogoni Szczecin, ale jak według ciebie bardzo blisko było mokrej szmaty, która już czekała na Sączona? <laughs>
Było bardzo blisko, zresztą sam byłeś na stadionie i widziałeś dwie, jak nie trzy, dogodne sytuacje Piasta Gliwice w końcówce. Słupek, to przy tym słupku to już naprawdę musiałeś ciśnienie mieć bardzo wysokie.
Czy powiem ci tak, niewiele pamiętam z tego meczu i, i na szczęście, na szczęście obrałem dobrą drogę, jeśli chodzi o oglądanie tego spotkania. <laughs>
Powiem tak, Lech graniczył na bardzo cien-, balansował na bardzo cienkiej linii, ze szcz-, szczęśliwym zakończeniem dowieźli to jeden zero. Zakończyło się tak jak w dwa tysiące dziewiętnastym roku, kiedy to Piast z Lechem grało mistrzostwo i też bodajże jeden do zera wygrał.
Dokładnie tak było. Zakończyło się też ten sezon podobnie jak sezon dwa tysiące dwudziesty pierwszy dwa tysiące dwudziesty drugi, kiedy to Raków Częstochowa w samej końcówce sezonu stracił no, pozycję lidera i potencjalnego mistrza Polski właśnie na rzecz Lecha Poznań. No i ten Raków, no nie chcę mówić, że jest frajerem sezonu, ale no dużo osób tak twierdzi i myśli i ten Marek Papszun, który miał być zbawcą, no jednak nie pomógł, jeśli chodzi o tytuł.
No, zabrakło szczęścia zespołowi z Częstochowy, ale sami sobie mogą pluć w wodę, sami mogą być winni, bo mieli szansę, mieli pięć punktów przewagi w pewnym momencie, no i nie, nie dowieźli tego po prostu.
No Lech pokazał, że jest dosyć dojrzałą drużyną w tej końcówce sezonu. Wiele meczów bez porażki, sporo wygranych. Gdzieś tam ta seria była całkiem niezła i pokazał, że umie przepychać kolanem, jak Raków Częstochowa, spotkania, zwłaszcza w końcówce właśnie sezonu.
Martwi mnie, martwi mnie, ci powiem w perspektywie sezonów europejskich w pucharach, że ten mistrz Polski nie, nie grał jakoś wybitnie, żeby tego mistrza po raz kolejny zdobyć, bo nie oszukujmy się, w tym roku Lech nie był najlepszą drużyną. Lech po prostu był skuteczny, punktował i tyle, bo nie, nie cieszył oka swoją grą, jak choćby w poprzedniej rundzie, ale Raków też miał mocny start roku, by pod koniec przy sezon, tej samego sezonu przygasnąć, więc martwi mnie to i jestem ciekawy, jak oba zespoły wejdą w europejskie puchary, bo już zaczynają.
Znaczy ogólnie powiem tak, no Lech dowiózł, gdzieś tam te mecze z, z Gieksą, właśnie z Piastem, z Legią były bardzo mocno wymęczone, a teraz wcześniejsze spotkania były całkiem niezłe i ten szczyt formy gdzieś tam był przy, przygotowany na dobry moment sezonu. Też dodam tylko tobie, bo tak mówisz, że martwi cię to, ale było dużo kontuzji i gdzieś tam ci piłkarze jednak wrócą na początek sezonu i myślę, że pod tym kątem będzie troszeczkę lepiej, zwłaszcza że szeroka kadra będzie potrzebna w eliminacjach do Ligi Mistrzów.
Dokładnie, szeroka kadra, dobrze zaznaczyłeś.
No i tutaj, tutaj za chwilę przejdziemy do tematu transferów, natomiast ja jeszcze się ciebie zapytam na koniec o trzeciego pucharowicza z ligi, czyli Jagiellonię Białystok, która można powiedzieć w tym momencie się rozmontowuje, a gdzieś tam no też wycisnęła wszystko, co mogła z tej końcówki sezonu i przepchnęła to spotkanie z Pogonią Szczecin. Jak właśnie to wyglądało? Ja szczerze nie oglądałem tego spotkania, więc tak pokrótce jakbyś mógł powiedzieć, jakie były twoje odczucia w tym starciu Pogoni z Jagiellonią.
Ja, ja, ja powiem tak, Jagiellonia nie zasługiwała, żeby przegrać to spotkanie po tym, jak po prostu walczyła po tej stracie bramki, żeby ten co najmniej remis dociągnąć. No portowcy mogą pluć sobie w brodę, bo mieli sytuację na dwa zero, ale teraz pozostaje nam gdybologia, ta słynna polska gdybologia, co by było, gdyby strzelili na dwa zero, ale myślę, że dalej byłoby niebezpiecznie i dalej Jagiellonia miała argumenty, żeby ten remis dowieść, bo był...
Faktycznie Jagiellonia zasłużyła na to, żeby mieć te miejsce w europejskich pucharach, tak jak mówił, zwłaszcza w tym spotkaniu z Pogonią Szczecin. Natomiast ostatnie doniesienia nie są zbyt korzystne, jeśli chodzi o Jagę i troszeczkę pozostawiają pewną wątpliwość w kontekście europejskich pucharów. Odeszli między innymi Czurlinow, Ebosse, Hansen, Semedo, Kubicki i Saczek. Spore osłabienia. Może to nie jest wszystko powiedzmy z pierwszego składu, ale dwie osoby przynajmniej tutaj mogłyby być uważane za zawodników pierwszej jedenastki.
Tak.
Czy ym, dyrektor Masłowski znowu trafi z transferami i z taką ilością transferów, żeby na europejskie puchary znowu udało im się cokolwiek osiągnąć, bo tutaj może być pewien problem.
Wiesz, jeszcze w woli doprecyzowania to warto dodać, że czwórka chyba bodajże zawodników wypożyczonych po prostu odeszła z Jagiellonii. Nikt nie został wykupiony. Prawdopodobnie Jagiellonia nie miała w ogóle klauzuli wykupu, więc ale na pewno muszą, mają teraz wyzwanie przed sobą, muszą tą lukę wypełnić. Kilku wartościowych zawodników, czy to z wypożyczenia, czy to bez kontraktu, czy z jakiegoś transferu muszą wypatrzeć, dobrze dopasować, ale wierzę, że trener Siemieniec to już pokazał w poprzednim sezonie, wie jak tą drużyną zarządzać i wie, co chce zrobić z tymi zawodnikami.
Jest też spora szansa, że odejdzie Fadiga do Rakowa. Pululu, wiadomo.
Ale to wymiana ma być. Wymiana ma być.
Pululu też wiadomo, że raczej odejdzie. Przyszedł Ralis, napastnik, młody napastnik z Heerenveen.
Ale wiesz, też tak może być, że Jagiellonia po prostu czeka na dobrą ofertę, ofertę za Pululu, żeby go sprzedać, żeby z tych pieniędzy, z tej puli tych pieniędzy po prostu zrobić transfer.
No tak, ale też jest spore zainteresowanie. Chciałem dokończyć Mateuszem Skrzypczakiem ze strony chociażby Widzewa. Szanse na ten transfer, wiadomo, są dosyć niskie.
Wiesz, uważam, że Mateusz Skrzypczak nie odejdzie do innego klubu polskiego. Może mnie poprawisz, ale myślę, że nie.
Tak, tak, tak. Nie, no ja się z tym zgadzam, tylko to jakby w kontekście tego, czy...
Gdyby Jagiellonia nie gra w pucharach, ale Widzew nie ma zbyt wiele do zaoferowania.
No właśnie i pytanie, czy, czy, czy ten Widzew nie zajmie miejsca tej Jagiellonii w następnym sezonie, nawet jeśli Jagiellonii, załóżmy, udałoby się dojść do fazy ligowej europejskich pucharów.
W momencie bynajmniej. Okej, ale na, na ten moment, na ten moment Skrzypczak ma europejskie puchary i dobry zespół w lidze, więc...
Znaczy ja myślę, że Skrzypczak i Pululu mogą zostać na czas eliminacji też i to by było fajne dla Jagiellonii.
Tak.
Natomiast czy, bo jeżeli załóżmy przejdą te eliminacje, dojdą do tej fazy ligowej, czy nie będzie czegoś takiego, że e, Widzew zajmie ich miejsce, że tak powiem, pucharowe, które by, tak można powiedzieć, przynależy gdzieś tam Jagiellonii w tym sezonie, bo pięć drużyn będzie mogło w następnym sezonie mieć te puchary. I czy właśnie gdzieś tam, patrząc na to, jak się osłabia ta Jagiellonia, nie wiadomo, jacy piłkarze przyjdą, czy te właśnie transfery i, i kasa, którą gdzieś tam ma nowy właściciel Widzewa, nie spowodują tego, że ta drużyna będzie po prostu lepsza i gdzieś tam zamieni się z tą Jagiellonią, jeśli chodzi o europejskie puchary w przyszłym sezonie. Na pewno przyjdzie Be- Bergier, na pewno przyjdzie Fornalczyk do Widzewa, wiadomo, kuszą Skrzypczaka, natomiast no to raczej akurat to nie wyjdzie.
Kuszą Puchacza, kuszą Recę.
Przyszedł Dokładnie, no, przyszedł Samuel Akere, czyli <laughs> czytałem fajny komentarz na temat tego piłkarza, że wygląda jak typowy, typowy skrzydłowy, który wyrzuca polską drużynę z europejskich pucharów. <laughs> Czarnoskóry skrzydłowy.
Czyli postrach ligi, postrach ligi.
Czyli może być postrachem ligi. Wiem, że rzucają na pewno sidła na Oskara Repkę, który jest obecnie reprezentantem, jest na zgrupowaniu reprezentacji. Także zobaczymy, jak się będzie wzmacniać Widzew. Jest na to spora szansa, że jeżeli Jagiellonia nie trafi z transferami, no to ten Widzew gdzieś tam ją podmieni w tym top pięć pucharowym na następny sezon. Nie wiem, czy ty się ze mną zgadzasz, czy nie.
No w top pięć może tak być, że niespodzianka y, może zostać y, przez Widzew zrobiona, ale też warto dodać, że Górnik bardzo fajnie się wzmacnia w Zabrzu.
Górnik fajnie się wzmacnia, zrobił kilka transferów, między innymi właśnie wspomniany Kubicki, Ciro Tsirigotis, to jest <laughs> grecki napastnik, Wiktor Nowak, Natan Dzięgielowski i Gabriel Barbosa, też napastnik, także ciekawe transfery, aczkolwiek mi się wydaje, że Górnik raczej będzie tą dalej tą drużyną środka tabeli.
Tak ma to połączyć.
Bardzo
Ale o piąte miejsce, w perspektywie walki o piąte miejsce mogą powalczyć.
No i mi się wydaje, że na przykład sporą szansę też może mieć potencjalnie Cracovia z nowym trenerem, z doświadczeniem w lidze francuskiej. Co prawda stracili Kalmana, więc zobaczymy, jak się wyleczy.
Ciekawy trener, ciekawy trener Cracovii, brat, brat tego Elsnera, który w Śląsku zachwycał swoją grą. Zobaczymy, czy...
No Rok, Rok Elsner to on chyba z tego co pamiętam był jednym z piłkarzy mistrzowskiego Śląska z dwa tysiące dwunastego roku, z tego co pamiętam. Yy, o ile się nie mylę. Tak go kojarzę z tamtych czasów.
No tam coś takie widełki były, jeśli tak, że pamiętam, że ten Elsner występował w europejskich pucharach i fajną robotę na skrzydle robił, jeśli dobrze pamiętam.
Yy, tak, tak, tak. Natomiast no, jedną z tych drużyn, która no, walczy top pięć, również będzie zapewne Pogoń Szczecin. Yy, co słychać w Pogoni, jeśli chodzi o potencjalne wzmocnienia? Czy Koulouris odchodzi, czy...
Cisza, cisza właśnie, cisza właśnie.
Cisza właśnie. No jak zwykle w Pogoni. No ale chyba nowy właściciel w końcu coś tam rzuci, żeby coś...
Tak, w przyszłym tygodniu mają być trzy transfery ogłoszone, jeśli dobrze pójdzie, trzy transfery.
Czy w tych trzech transferach będzie Marcin Kamiński i Jose Pozo z
Pozo na pewno będzie, już podpisał.
Śląska? A, już podpisał, okej.
Więc na dziewięćdziesiąt dziewięć procent to on, on będzie ten jednym z trójki muszkieterów, drugim możliwe, że będzie Kamiński, bo plot, plot, plotek nie było więcej o jakichś piłkarzach Pogoni, był jeszcze jakiś Grek. No i to, ta,
Pełno tych Greków <laughs> się zrobiło, nie?
to jest właśnie ta trójka zawodników, która był, które tematy przewijały się w kontekście Pogoni Szczecin, no tak to więcej informacji nie było. Na pewno jest też informacja, że Antek Klukowski odszedł do Widzewa Łódź.
Tak, tak, tak. No jest szansa, szansa, że odejdzie też za dobrą kasę Przyborek, bo tam jest zainteresowanie chociażby Fenerbahce, Galaty i Arsenalu, więc może coś tam się pojawić.
Do G K S. Tak.
Pytanie, co z Koulourisem, czy zostaje, czy, czy też mogą go sprzedać?
Według mnie jakby sprzedadzą go tylko w momencie, gdy sam zawodnik będzie zainteresowany ofertą i to będzie oferta nie do odrzucenia. Ale przypomnijmy, że on ma dwadzieścia dziewięć lat, więc czy będzie, czy powiem tak, za godne pieniądze może być takim napastnikiem jak, czy coś jak Ishak dla Lecha.
Okej. Może być taką legendą, jeżeli nie zostanie na dłużej. Jeśli chodzi o wzmocnienia w Lechu, no to na razie nic, nie ma żadnych konkretów. Są wywiady oczywiście z włodarzami Lecha, bardzo ciekawe dosyć. No na pewno będą starali się ściągnąć drugiego bardzo dobrego napastnika i bocznego obrońcę. Na ten moment jest zielone światło dla Souzy, odchodzi Bednarek. Na drugą pozycję, jeśli chodzi o bramkarzy, by wejdzie Bąkowski, który wróci z wypożyczenia. Natomiast jest spory problem z wykupieniem Carstensena i na ten moment raczej to się nie wydarzy, jeśli chodzi o Lech.
Nie wykupią Carstensena, już było, mówił Rut, Rut, Rutkowski, właściciel Rutkowski mówił, że niestety yy, bardzo mało prawdopodobne jest, że Carstensena wykupi, wręcz niemożliwe. Za wysoka po prostu cena wykupu. Yy, A co do samego jeszcze Lecha, to warto, yy, warto napomnieć. Yy.
O! <laughs>
Aż wyle, wylecia, wyleciało mi, wyleciało mi z głowy, ale no,
Też chcą Roberta Gumnego chociażby, z tego co gdzieś tam są jakieś przecieki. Filip Borowski z Ruchu może potencjalnie wrócić jako zmiennik taki na szybko, jeśli chodzi o Joela Pereirę. Też niby mówiło się o Marcinie Kamińskim, ale ponoć tego tematu nie ma. E, Też była ciekawa plotka, która ponoć nie była plotką o, Lukin, o Luquinhasie. Wrócić ma Filip Szymczak, ale też również mieć zielone światło na opuszczenie Lecha za pieniądze, e, więc
jak, jak myślisz, G K S byłby skory go wykupić, jak za jakieś drobne, czy...
ja myślę, że poczeka Lech przede wszystkim na to, co zaprezentuje na Euro U dwadzieścia jeden Szymczak i czy się nie znajdą wtedy kupcy na niego, bo gdzieś tam w tej kadrze mam wrażenie, że lepiej sobie radzi niż w Ekstraklasie i w Lechu, czy nawet w Gieksie, więc tutaj ewentualnie jest szansa, żeby go za jakąś max bańkę euro z jakimiś procentami gdzieś tam wytransferować, jeżeli się gdzieś tam mu powiedzie. Natomiast tak jak mówię, no jest Mario Gonzalez raczej też nie zostanie, też odejdzie po zakończeniu wypożyczenia.
Przepraszam cię bardzo, ale dzięki Mario Gonzalezowi to Lech Poznań ma mistrza Polski.
No i chociażby prezes Rutkowski, właściciel Lecha, no też to podkreślił, nie? Że gdzieś tam to się zwróciło wszystko te czterysta tysięcy euro, które w niego włożyli. Natomiast jeśli chodzi o takie ciekawostki właśnie notabene z wywiadu z, w Meczykach, to Fiabema kosztował czternaście tysięcy euro. No i na tyle gra, na ile, na ile kosztował.
Już sobie przypomniałem, co miałem powiedzieć. Już sobie przypomniałem, co miałem powiedzieć. Uciekł mi ten temat, że właściciel Rutkowski też dla, w wywiadzie dla Meczyków powiedział, że na pewno saga z Rodado nie będzie w tym letnim okienku grana, że nie są zainteresowani podjęciem w ogóle rozmów z Rodado, ale może, wiesz, to taka zasłona dymna może.
<laughs> Wisła chce za dużo. Albo zasłona dymna. Rodado by się na pewno przydał w Lechu, bo byłby to uniwersalny zawodnik. Na pewno Lech będzie musiał poszukać bocznego obrońcy i napastnika z wyższej półki. Jak odejdzie Sousa, to też dziesiątki, także
Ja na miejscu Lecha bym się, bym spojrzał na takiego Puchacza albo Arkadiusza Recę.
no to zobaczymy, jak to pójdzie. No, wiadomo, jak to w Lechu, starają się pary nie puszczać, także pod tym względem no na razie nic nie wiemy. Jeśli chodzi o Legię Warszawa, bo o niej też w sumie nie mówiliśmy, W Legii zmiany, zmiana trenera. <laughs> Gonzalo Feio, mimo to, że dostał propozycję przedłużenia o dziwo, nie skorzystał z tego tematu. Gdzieś tam chciał poszerzyć swój zakres obowiązków i, i, i mieć swój szerszy sztab szkoleniowy.
Ja szczerze, to są plotki medialne i tak naprawdę nie dowiemy się, o co tak naprawdę poszło. Nigdy się nie dowiemy.
No, dokładnie. Natomiast yy, będzie, będzie prawdopodobnie nowy trener z Białorusi, Szpilewski, który gdzieś tam...
Już zmienili, że jakiś y, inny trener ma być, który, ba, ba, który ma bardzo, y, bardzo skomplikowane nazwisko.
Okej, no zobaczymy, bo dziś mówi, mówiono o tym, że ten Szpilewski jest bardzo blisko, także zobaczymy, co wyjdzie.
Miałaś, dzisiaj już jest y, informacja, że jakiś niespodziewany trener, y, jakiś...
Nenad Bielica pewnie. <laughs>
Nie, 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 nie nazwiska, muszę, y, muszę...
No,
Cypryjczyk, o, Cypryjczyk.
no to Szpilewski też na, na Cyprze był.
czterdziestopięcioletni Cypryjczyk Elias Haralamboa.
O Boże. Oby był ten Szpilewski w takim razie.
Tam, ale ma y, korzenie Republiki Południowej Afryki, więc wesoło, ciekawe. Ale ma doświadczenie gry w europejskich pucharach.
Ciekawostka dla, dla fanów Lecha Poznań i R P A, Republika Południowej Afryki. Niedawny nasz bramkarz, czyli Mickey van der Hart, właśnie poszedł do R P A grać w piłkę. <laughs> Zmienił klub.
A on nie, nie był bez kontraktu czasami od dłuższego czasu?
Tak, ale poszedł, poszedł tam gdzieś, podpisał kontrakt, tam będzie grał w R P A, nie? Więc to taka ciekawostka odnośnie y, tego kraju. Y, jeśli chodzi o wzmocnienie, to na pewno Legia nie tylko trenera potrzebuje, ale też wzmocnienia ofensywy, defensywy <laughs> i pomocy.
Zależy, zależy, zależy jaki trener będzie.
No, ale generalnie na przykład z, z wyliczeń statystycznych, statystyków, którzy gdzieś tam na Twitterze bardzo mają dużą publikę, e, chociażby Lech ma chyba dwadzieścia sześć procent na potencjalny awans do Ligi Mistrzów, e, dużo większe szanse niż na Ligę Konferencji.
Oczywiście wszystko zależy od szczęścia w losowaniu.
E, powiem tak, w pierwszej w pierwszej rundzie, w drugiej rundzie, czyli w pierwszym losowaniu, które będzie miał Lech, ważne, żeby trafić kogoś możliwie najsłabszego, żeby był spacerek na początku rundy, zwłaszcza że jeszcze tam będzie Super Puchar Polski z Legią.
Tak. Nie. Ogólnie warto dodać, że Lechowi zwycięstwo w jednym dwumeczu ma trzy szanse, starczy do gry w Lidze Konferencji Europy.
Tak, natomiast tak jak mówię, no, no, jest duża szansa, że wylosują kogoś słabszego, kogo po prostu bez problemu przejdą. Natomiast w kolejnym losowaniu od trzeciej rundy fajnie by było wpaść, przynajmniej według mnie, na Ferencvaros, bo to jest zespół gdzieś tam w, w zasięgu, natomiast on, ten zespół daje ci rozstawienie na czwartą rundę, także to jest...
Do ugrania. Ale patrz, przynajmniej trener, ja wierzę, że trener Frederiksen, mając doświadczenie z grą w europejskich pucharach, wie co to za smak. Będzie wiedział, jak przygotować zespół i wie, jakich zawodników będzie chciał skrojonych pod takie profile, żeby móc w tej Europie o cokolwiek powalczyć.
Ja mam nadzieję, że w końcu Lech nauczy się zarządzania sukcesem i, i też nie będzie się bał za, zainwestować pieniędzy w transfery, bo zbyt wąska ławka nie da sukcesu na dwóch czy trzech polach.
Wiesz, już tak, już takie nierealne scenariusze można w sumie odkopać, jak co by było, gdyby Lech awansował do Ligi Mistrzów. Tak już w sferze marzeń, jak Lewandowski miałby ostatni sezon w Barcelonie grać tak na bułgarską, gdyby się przejechał.
<laughs> Ja powiem tak, jeśli chodzi o, o Le...
Ale wiesz, jaka mi się marzy droga jeszcze? Oprócz Barcelony chciałbym, żeby trafili tak jak w dwa tysiące dziesiątym. City, Juventus.
Znaczy ja właśnie chciałem, ja właśnie chciałem powiedzieć, że fajnie jakby trafili na City, bo gdzieś tam mam pewien plan, żeby na jesień skoczyć na City, więc fajnie było, jakby to było właśnie spotkanie z Lechem.
<laughs> Na... Taka sentymentalna droga by była.
Sentymentalna droga. Natomiast jeśli chodzi o awans potencjalny do europejskich pucharów, to miejmy nadzieję, że on się wydarzy, bo Lech ma minus jedenaście milionów złotych za poprzedni sezon straty mimo Mistrzostwa Polski. Gdzieś tam mocno doinwestowali.
Tak braku gry w europejskich pucharach.
Brak gry w europejskich pucharach, a jednak ta kadra była dosyć wysoko, wysoko opłacana. Jeszcze na koniec chciałem Ci zapytać o wyniki w zasadzie z gali Ekstraklasy i, i to, jakie nagrody przyznano. Czy się generalnie zgadzasz z tymi nagrodami, czy coś byś zmienił, na przykład Ishaka na Koulourisa? Znaczy Koulourisa na Ishaka.
Według mnie zasłużenie Kulu, rewelacja sezonu. Ciągnął za uszy Pogoń wraz do spółki z Kamilem Grosickim. No i szkoda, że nie skończyło się to medal, albo medalem, albo Pucharem Polski. Tego można odżałować. Tak to wy, wybory, reszta, zasłużenie według mnie. Nie, nie ma.
Znaczy są, są pewne dwa takie małe znaki zapytania, tak z tego co gdzieś widziałem w internecie, właśnie piłkarz sezonu, że no Koulouris, no mogli dać kogoś właśnie z Lecha, tak dużo ludzi gdzieś tam sugeruje, że ten Sousa powinien być. Ja się nie do końca oczywiście z tym zgadzam, żeby nie było. No i drugim małym znakiem zapytania jest Skrzypczak i ja na przykład tutaj już bym powiedział, że kogoś innego powinni wybrać, chociażby Svarnasa albo Joała Pereira. Skrzypczak na zachętę dostał mocno.
Skrzypczak raz na zachętę, dwa, że Polak. I no, za całokształt mi się zdaje tą grę w pucharach i za cały sezon na, pe- na pewno zasłużył, tak powiem.
No i na koniec jeszcze chciałem Cię zapytać o naszych nowych Beniaminków, którzy awansowali z pierwszej ligi. Znowu nie Wisła Kraków.
Właśnie
<laughs> Nasi koledzy z redakcji na pewno są zadowoleni.
w życiu są pewne rzeczy. Już na internecie pojawiły się teorie, że dopóki Pogoń nie, nie, nie zdobędzie czegoś do gabloty, to do Wisła do Ekstraklasy nie awansuje, już taka klątwa jest.
Znaczy ja cały czas for-, forsuję temat, że Wisła powinna do spodu wszystko zmienić w klubie. Nie wiem, ten klub powinien od, od zera się odbudowywać.
Ja powiem tak, ja się powtórzę, Wisła jeśli chce awansować do Ekstraklasy, to musi celować w pierwszą dwójkę, baraży nigdy nie przejdzie.
Z akademią. Dokładnie. Natomiast co sądzisz o Termalice, Arce i Wiśle Płock? No powroty wszystkich, nie? Po paru latach.
Trzy, trzy naj, najlepsze zespoły ubiegłego, ubiegłego sezonu zaplecza Ekstraklasy bez, bez wątpienia zasłużenie zasłużyły, żeby awansować do Ekstraklasy swoją grą na przestrzeni całego sezonu.
Jestem bardzo ciekawy Arki Gdynia Dawida Szwargi, bo gdzieś tam fajnie zaryzykowano na początku sezonu, żeby go zmienić, tego trenera i no gdzieś tam odpłacił się tym i pokazuje, że może fajnie poprowadzić ten zespół.
Zobaczymy, jak sobie poradzi w Ekstraklasie już pod własnymi rządami, gdzie nie będzie już oceniany przez pryzmat Marka Papszuna, tylko będzie pracował na własną, czystą kartę.
No i fajnie, że nowy stadion Wisły Płock wraca do Ekstraklasy.
W końcu debiut nowego stadionu Wisły Płock w Ekstraklasie.
E, dokładnie. E, takie pierwsze jakby typowania może sobie zatypujemy. Jak oceniasz naszych czterech pucharowiczów, dokąd dojdą, jakbyś miał stawiać?
Najlepiej było, gdyby cała czwórka, zresztą według mnie cała czwórka ma i, i współczynnik, i wielkie szanse, żeby zagrać w komplecie na jesienią w pucharach, ale będę zadowolony, jeśli trójka z nich w tej fazie ligowej zagra.
Ktoś, ktoś musi, że tak powiem, zrobić przypał, wydaje mi się.
Trójka to jest minimum dla mnie, które akceptowalne.
<laughs> Dwójka to jest minimum, wydaje mi się, że Lech, Lech mi się, ja powiem tak, Lech i Legia według mnie na pewno będą w fazie ligowej, Jagiellonia raczej też, ale ja tutaj daję znak zapytania, bo ty mówisz o trójce i pewnie myślisz o tej Jagiellonii też, bo oni mają dobry współczynnik.
Trójka, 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 trójka. Tak, tak.
Yy, natomiast ja daję znak zapytania, bo jednak te, ten ich skład no, będzie trzeba składać na nowo, nie?
Dlatego mówię, z trójki będę zadowolony, tak to jest minimalny, minimalny minimum, żeby spełnić, żeby te punkty nabijać. A jak Jagiellonia wejdzie, to będzie fajnie.
Jagiellonia raczej będzie mieć rozstawienie we wszystkich rundach, natomiast w tych wszystkich rundach nie będzie mieć rozstawienia Raków Częstochowa i tam będą musieli na pewno kogoś lepszego od siebie pokonać, żeby wejść do tej fazy grupowej, no ale nie od dzisiaj wiedziemy, wiemy, że Raków gra w Football Managera, więc na pewno nakupią dziesięciu piłkarzy i, i może im się to uda, jakby i Marek Papszun to poskłada wszystko do kupy. Jest spora szansa, tak tylko już, już, już na sam koniec końców powiem, że statystycznie Lech i Legia mają sporą szansę na fazę, grup, fazę grupową, fazę ligową Ligi Europy, a Jagiellonia na fazę ligową Ligi Konferencji. Raków niby też tam jest w predykcji, więc zobaczymy, jak to się uda, jeśli chodzi o te nasze cztery zespoły. Fajnie by było awansować do top dziesięć europejskich pucharów yy, i, i rankingu, bo jest na to spora szansa, jakby więcej naszych drużyn było. I myślę, że to tyle, jeśli chodzi o podsumowanie sezonu dwa tysiące dwudziestego czwartego dwa piątego Ekstraklasy. Dzięki, Krystian, za rozmowę.
Dziękuję za rozmowę i na koniec podsumuję to, że to był ostatni sezon, w którym Pogoń Szczecin nie ma nic w gablocie. Dziękuję.
No, ja również dziękuję, no i pozdrawiam z miasta Mistrza Polski.